Witam na naszym kanale. Dzisiaj będę chciał pokazać, jak ręcznie zaktualizować oprogramowanie przez program Odin bez utraty danych w telefonie SAMSUNG Galaxy S23. Zaczynamy od tego, że musimy sprawdzić, jaką mamy wersję oprogramowania w telefonie. Więc wchodzimy sobie do pełnych ustawień, ustawienia. Zmienimy sobie język, żeby po polsku. Telefon, informacje sobie wchodzimy zawsze. Informacje o oprogramowaniu. I tu mamy zawsze wersję oprogramowania napisaną. S911B, XXS8, DYI3. Czyli mamy telefon S911B, XX to jest taka po prostu dodatkowa X zmienna, która się nigdy nie zmienia. S8 to jest wersja bootloadera, czyli albo jest U, albo S i później jest cyfra albo liczba, litera. I to oznacza wersję bootloadera, czyli możemy wgrać tylko wersję 8 albo wyższą. Telefony Samsunga nie przyjmują wersji niższej, oprogramowania niższe jest aktualnie w telefonie, więc aktualnie mamy S8, czyli bootloader 8. Możemy wgrać tą wersję lub wyższą. Aktualnie jest Android 15, One UI 7.0. Poziom bez zabezpieczeń jest z września 2025, więc to jest nowe oprogramowanie, ale nie najnowsze. Więc teraz zaktualizujemy oprogramowanie, żeby po prostu jakbyście mieli jakiś problem <coughs> działającym oprogramowaniem aktualnie. Nie wiem, nie chce wam się telefon włączyć, pokazuje się tylko logo i wyłącza, czy wyskakują to jakieś błędy przy włączaniu samym, że aplikacja się zamknęła i nie chce działać, to może ta aktualizacja oprogramowania przez Odina powinna pomóc w 90% przypadków. Te 10 przypadków zostaje tylko na wgranie pełnego oprogramowania, które te wszystkie dane straci. Ale tak jak mówię, no to sama aktualizacja, nie ginie nic z telefonu, wszystkie partycje są nadpisywane, oprócz partycja user data, czyli właśnie użytkownika partycja z wszystkimi plikami aktualnymi, które są w telefonie. To nie nadpisuje się, wszystko inne się nadpisuje i telefon działa, może bezproblemowo po tym i nic się nie traci z telefonu. Więc żeby przejść dalej, to już mamy wszystko, więc wyłączamy sobie telefonik. Tą wersję oprogramowania sobie dobrze zapisać, jak nie pamiętacie. I telefonik mamy przygotowany już, można powiedzieć, do wgrywania oprogramowania. Teraz sobie wchodzimy na naszą stronę Hard Reset Info, wchodzimy sobie na dział Download, wpisujemy sobie dział Download, Wchodzimy sobie, wpisujemy sobie Samsung Drivers tutaj. Wybieramy sobie Search. Wybieramy z listy Samsung Drivers. I macie sterowniki aktualne na styczeń 2026. Działają z każdym urządzeniem, które wyszło wcześniej, więc sobie ściągamy. Działają oczywiście pod każdą wersją Windowsa od 7 do 11. Znowu wchodzimy do działu Download. Teraz sobie tutaj wpisujemy Odin. Dajemy sobie Search. I wybieramy sobie najnowszą wersję, jaka aktualna jest. Aktualna na styczeń 2026 jest Odin 3 3.14.4. Więc tą sobie wersję ściągamy. Potwierdzamy, że jesteśmy człowiekiem, jak niekiedy pyta. Mamy ściągnięte. Więc dwie rzeczy, które mamy, potrzebne nam są do wgrywania oprogramowania, mamy ściągnięte. Teraz będzie dobrze je zainstalować i rozpakować, żeby mieć gotowe je do wgrywania. Wtedy jak się je instalować, pokażę Wam dalej, co robić. Więc wchodzimy sobie do działu Download, katalog Download. Wypakujemy prawy przycisk myszy. Ja mam WinRARa, więc wybieram WinRAR, wypakuj do. To samo z Odinem. WinRAR, wypakuj do, z prawym przyciskiem myszy. Mamy oba pliki upakowane, używacie innych packerów, to sobie użyjcie innych. Wszystkie packery rozpakowują tak samo, więc to nie ma znaczenia. Wchodzimy sobie do katalogu z sterownikami i instalujemy sobie plik exe. Czyli klikamy dwa razy na niego. Dajemy sobie yes. Jak nam się pokaże tutaj główne menu instalacyjne, to jest OK. Jak nie, to musimy musieli kliknąć. No, pokazało się pod spodem, więc klikamy na nie. Dajemy sobie next, next, install. I czekamy, aż się zainstaluje. W międzyczasie możemy sobie wejść znowu do przeglądarki. Tu sobie wejść w Google. <clears throat> W Google wpisujemy sobie S911B, czyli model naszego telefonu, odstęp firmware. Wybieramy, wyskoczy nam dużo stron z tym oprogramowaniem. Wybieramy sobie tą, która wam najbardziej pasuje, która najszybciej wam działa. Mi działa mniej więcej ta najszybciej i tam wydaje mi się, że jest najwięcej oprogramowania aktualnie. Więc sobie klikam na tą, schodzę sobie niżej, tu sobie wpisuję kraj. W Poland mamy tylko brandowane oprogramowania, czyli plusowski i T-Mobile'owy, więc sobie, albo to jest playowy, więc wpisujemy sobie EUX Więc mamy to jest na całą Unię, niebrandowane oprogramowanie, czyli bez dodatkowych aplikacji, tylko czysty soft Samsungowy. No, każdą inną aplikację później można sobie dograć ze sklepu, więc najbardziej fajnym oprogramowaniem właśnie jest takie, moim zdaniem. Więc klikamy sobie na to, AUX i tu mamy wersję oprogramowania. Nasze oprogramowanie było S8DYI3, więc to z września właśnie 2025, Android 15, więc wgrywamy sobie nowsze. Więc wybierzemy sobie może nowsze, czyli a może jedno nowsze, żeby tylko wam pokazać. To i tak jest zmiana Androida na 16. Chociaż nie, to są te same zabezpieczenia, więc po prostu weźmiemy sobie jedno zabezpieczenie więcej, czyli październikowe, żeby były, albo nawet listopadowe. Takie oprogramowanie sobie ściągniemy. Tu są pod spodem właśnie 4 przyciski, 3-4 przyciski. Klikamy. No i po kolei zależy, który wam najszybciej działa. Raz działa ten szybciej, raz działa ten, więc to różnie bywa. Mi przeważnie ten działa szybciej, więc ten klikam. Ale to można sobie spróbować paru, bo to jakby w niektórym w innych po prostu częściach Europy, czy w innych częściach świata mogą działać inne przyciski szybciej. 3 minuty, naciągnie nam się całe oprogramowanie, więc nie jest źle. Możemy sobie spokojnie poczekać. Oczywiście potrzebujemy kabel USB do komputera. Podłączony do komputera. Więc wchodzimy sobie jeszcze do instalatora driverów, patrzymy, czy się instalacja nam przebiega pomyślnie. Jak nam przebiega pomyślnie, to po prostu spokojnie czekamy, aż się zakończy wszystko. Dajemy sobie finish. I czekamy jeszcze na oprogramowanie, żeby się ściągnęło. 2 minutki, więc musimy spokojnie poczekać.
Oprogramowanie nam się pobrało, właśnie się zapisuje na dysk. Możemy sobie wejść do katalogu. Poczekać, aż się nam zapisze.
Oprogramowanie mi się pobrało, możemy sobie zamknąć przeglądarkę. Wchodzimy sobie do naszego katalogu download i wypakowujemy sobie oprogramowanie. Wcześniej wyrzucę sobie z kosza, bo pewnie mam dużo śmieci. Dajemy znowu prawy przycisk, WinRAR, wypakuj do i czekam, aż się oprogramowanie rozpakuje. Spokojnie, musimy poczekać, aż się wszystko rozpakuje. Jak mówiłem, tutaj jest aktualna na styczeń 2026. Działa z każdym telefonem, który wyszedł wcześniej. Bez problemu można ją zastosować tak samo do innych podwariantów S23, czy do właśnie innych telefonów Samsunga. Tylko spokojnie, trzeba wszystko po prostu sobie najpierw rozpakować, zainstalować i dopiero można dalej działać.
Opakowanie się rozpakowało. Wchodzimy sobie teraz do katalogu Odin. Odpalamy plik exe w Odinie. Dajemy OK. Wybieramy sobie tutaj BL, przycisk. I teraz sobie wybieramy plik z naszego katalogu, to się rozpakował, czyli S911, 911B. Wchodzimy do niego i wybieramy plik na początku, co ma BL. <clears throat> Następnie przyciskamy przycisk AP. Wybieramy plik AP na początku, co ma. To chwilę będzie się ładować, więc spokojnie musimy poczekać, aż się nam po prostu załaduje plik. To jest parę gigabajtów, więc to potrwa parę chwil.
Plik się załadował, klikamy przycisk CP, wybieramy plik CP i jako CSC wybieramy home CSC, to jest bardzo ważne, żeby tego pliku nie pomylić, bo jak pomylicie, to wszystkie dane się skasują z telefonu, więc wybieramy home CSC i nazwa oprogramowania. Czekamy, aż się załaduje. Plik się załadował. Włączamy teraz telefon w download mode, czyli trzymamy razem przycisk ściszania i podgłaśniania i podłączamy kabel USB do telefonu podłączony do komputera. Teraz to wykonam. Jak się nam włączy download mode, to puszczamy przyciski. Teraz naciskamy przycisk podgłaśniania i nam się włączy pełny tryb download z obsługą USB i nam się telefon pokaże w Odinie. Jak widać, telefon się pojawił w Odinie. Tutaj mamy COM3. Wszystko się działo, jest poprawnie. Klikamy przycisk Start i nam się oprogramowanie zacznie wgrywać. Pełna aktualizacja oprogramowania przez Odina zostanie zrobiona, bez utraty danych oczywiście. Ja mam problem jakiś coś z kablem, więc muszę sobie kabel zmienić na oryginalny. Już to zrobię i jeszcze raz klikniemy.
Spróbujemy jeszcze raz nacisnąć start. Jakby nie poszło, to musimy zrestartować telefon w tryb download jeszcze raz. Ale poszło wszystko. Tak jak mówiłem, jest to problem kabla, był nieoryginalny. Niestety, jak są niskiej jakości kable, to nowe telefony Samsunga nie chcą z nimi do końca działać. I albo są niewykrywane w ogóle, albo po prostu są, no w zasadzie od razu błąd wgrywania. Więc jeśli tak się u Was pokaże, to po prostu musicie sobie wziąć lepszej jakości kabel i będzie wszystko działać poprawnie. Dużo tak samo macie, zgłaszacie problemów pod naszymi filmami, że coś Wam nie działa. Jest to większość związana z tym, że po instalacji sterowników nie restartujecie komputera, więc jeśli byście mieli jakieś problemy teraz, żeby coś Wam teraz nie działało, czy by Wam nie widziało telefonu po podłączeniu kabla USB, żeby nie wykrywał Wam Odin, to wszystko można rozwiązać po prostu restartując komputer i dopiero podążając dalej za moim filmikiem. Więc jeśli macie jakiś problem, to po prostu albo piszcie do nas, a jak, to tak jak mówię, no 99% problemów, które zgłaszacie pod filmami, rozwiązuje po instalacji sterowników reset komputera.
Oprogramowanie nam się wgrało, mamy duży wielki napis pas, tak jak tu widać w Odinie. Odina możemy zamknąć, telefon nam się startuje, możemy odłączyć kabel USB od niego. Ja spokojnie czekamy, aż się nam telefonik włączy ponownie. Jak widać, telefon się włącza, wszystko się odpala powoli. Możemy spokojnie poczekać, aż się wszystko włączy. Jak widać, tapeta została. I wszystko inne tak samo. Oczywiście nam tu informuje, że jest nowy Android, więc dajemy sobie start. Więcej, więcej, a dalej. Zalogujemy się później, później. Pomiń. I ekran startowy. Jak widać, jest dalej tapeta tak jak była, wszystkie okienka są poustawione tak jak były, wszystkie aplikacje jakby były w telefonie jakieś dodatkowe, większe, wszystko by było tak jak jest wcześniej, a aktualizacja jest nowa, więc pokażę Wam.
W telefonie informacje o oprogramowaniu. Jak widać, wersja oprogramowania jest nowsza, czyli właśnie jest S911B, XXU8, EYI5, Android 16, One UI 8, nie 7 i Security Patch z listopada, a nie z września. Więc wszystko całkowicie jest nowe oprogramowanie, wszystko działające bez problemu. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Prosimy o łapki w górę, polubienia, subskrypcje i do zobaczenia przy następnym filmie.